Właśnie byłem zatankować samochód na full gazu i ile zarobiłem na całym baku, jeżdżąc przez ten czas na Bolcie. Akurat tutaj, jeśli chodzi o wydatki, które poniosłem, to pierwszorzędnie 87 zł 25 groszy. Nie był to full bak, bo zużyłem tutaj paliwka 29 litrów. Przyjmijmy, że 30 litrów gazu spaliłem. Na kilometry to się przełożyło, już Wam pokazuję, 240 kilometrów. Rozłożyło się to na 2 dni, 2,5 dnia można liczyć, tak około. Oczywiście można to zrobić swobodnie w jeden dzień, wyjeździć takie paliwko 240 km, to nie problem w ciągu 10 godzin, nawet nie 10, szybciej prawdopodobnie to zrobicie i można to zaliczyć, że cały bak dziennie wyjeżdżacie i ile na tym zarabiacie. Ja to rozłożyłem sobie na dni, ale nie ma tutaj też jakiejś rozbieżności, czy to będzie jeden dzień, czy dwa, czy trzy. Chodzi o to, ile zarobimy jeżdżąc na całym baku. Także wydałem 87 zł na paliwko, a zarobiłem, już pokazuję Wam, jak to wygląda w aplikacji. W tym czasie może zarobki nie były tak adekwatne do tego, co można by było uzyskać, ponieważ jeździłem sporo na Uberze, praktycznie tylko Ubera włączyłem w pierwszy dzień jazdy, ze względu na to, że tam był bonus, który można było zdobyć, 45 zł za 10 przejazdów. Niestety, jak się okazało, ten bonus był dopiero od poniedziałku, ja jeździłem w piątek i niestety bonus mnie ominął. No aczkolwiek już Wam pokazuję, jak wyglądały te przychody w tymże czasie. No i tak to się rozłożyły przychody, że w sobotę 164 zł zarobiłem, w niedzielę nie jeździłem, no i w poniedziałek pojeździłem na Bolcie, zarabiając, już Wam pokazuję, po odjęciu prowizji 150 zł. Tam mamy 164 i 150, co daje nam 314 zł. Odjąć nasze wydatki, już szybko sobie to kalkulujemy. 314 minus 87 zł naszych wydatków jest to 227 zł na czysto. Odjąć 8,5% prowizji, nie prowizji, tylko podatku, który płacimy za wynajem samochodu, to daje nam już 207 zł. Ten podatek oczywiście nie jest tu w całości, bo jest on uwzględniony VAT-em, więc to może aż tak tragicznie nie będzie. Jeszcze 1% jakiś naszego przewoźnika od tych 200 zł, czyli też 2 zł. Załóżmy, że odejmując tam jeszcze jakąś myjnię za te 7 zł i zaokrąglając, myślę, że full bag, czyli te 87 zł wydane, mamy 200 zł Zarobku na czysto. Przejeżdżając 240 km, spokojnie to można zrobić dzień. Ale uwaga, chodziło tutaj o sobotę i poniedziałek, gdzie te dni jednak trochę windują zarobki, chociaż nie jeździłem, tak jak mówię, na wszystkich aplikacjach, gdzieś te kursy nie były wykonywane od razu bezpośrednio jeden po drugim, czasem trzeba było zaczekać, bo włączyłem tylko Ubera na przykład i wtedy trzeba było oczekiwać, aż ten kurs wyskoczy. Jeśli bym miał włączone w tym czasie wszystkie trzy aplikacje, prawdopodobnie od razu te kursy by się pojawiały, żadnego przestoju bym tutaj nie miał, aczkolwiek nie liczę tutaj czasu pracy, tylko właśnie te kilometry i wyjeżdżone paliwko, czyli gaz, więc jeśli nawet kursy pojawiały się szybciej, no to najzwyczajniej szybciej bym wyjeździł te paliwo, dlatego myślę, że taka kalkulacja jest dosyć adekwatna do tego, co możecie osiągnąć, jeżdżąc bez przerwy, ale oczywiście to zależy od tego, czy tych kursów będzie mniej lub więcej. Rozkładając to na godziny, jak to wygląda, zrobiłem Wam kalkulację odnośnie całkowitych wydatków poniesionych w miesiącu i zysków. Tutaj macie ten odcineczek, jeśli Was to interesuje, kliknijcie sobie, zobaczcie, jak to wyglądało podczas przejechania całego miesiąca na aplikacjach Bolt, Uber i FreeNow. Serdecznie Was zapraszam też do subskrypcji kanału. U dołu ekranu macie przycisk subskrypcji, wejdźcie sobie w zakładeczkę wideo, tam znajdziecie inne odcinki. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!